Serdecznie kolejny odcinek Enspresso.
Cześć, bardzo nam miło jest Was przywitać.
I na początek mamy pytanie dla Was.
Czy są takie sytuacje czasem, że słyszycie, że ktoś rozmawia po angielsku, nieważne czy to w Polsce, czy, czy nie, i tak wiecie, że mm, trochę się uczyłem w sumie tego angielskiego, albo już sporo z, wiem, ale nie odzywam się, bo się boję, nie, no bo ja w ogóle beznadziejnie mówię i w ogóle nie potrafię budować zdań. Czy macie czasem coś takiego?
No właśnie, dzisiejszy odcinek będziemy rozmawiali o jak właśnie nabrać odwagę i wreszcie zacząć mówić w tym języku angielskim.
Tak, dzisiaj chcemy Wam dodać, dodać trochę takiej um, właśnie odwagi do mówienia, ale też dać kilka praktycznych wskazówek, które Was coachingowo wesprą i pokażemy Wam, że tak naprawdę na każdym poziomie można mówić po angielsku.
Zacznijmy od tego, statystyki. Statystyki nie kłamią. Czy wiecie, wiecie, że większość ludzi, którym na, na tym świecie mówią w języku angielskim, to nie są native speakerami? Tak naprawdę chyba więcej niż dwie trzecie, chyba się mylę, nie? Tak, chyba dwie trzecie albo więcej niż dwie trzecie ludzi na tym świecie mówią um, po angielsku jako ich drugi język. Co to oznacza? To oznacza, że też musieli pokonać tę barierę językową. Też musieli właśnie się borykać z tymi samymi wyzwaniami, które w tej chwili może ty albo ktoś, który ty znasz, ma.
Dokładnie, no i też właśnie to, to odniesienie chcemy Wam właśnie też y, przez to pokazać, że ci ludzie też gdzieś tam uczyli się angielskiego i bardzo często my zbyt krytycznie podchodzimy do siebie, czyli właśnie myślimy, że ktoś na pewno wie, zna język lepiej niż ja. Ja na pewno to źle powiem. Ale tak naprawdę ten krytyk, który siedzi, jest w nas. Dlatego, że ludzie, którzy są wokół nas, bardzo często nawet nie zauważą błędów, które popełniamy, nie zwrócą uwagi na strukturę, której może w zdaniu użyjemy niepoprawnie, bo to jest nieistotne. Najważniejszym celem do, do mówienia po angielsku i tak coś, co musicie mieć z tyłu głowy, żeby zacząć mówić, to jest komunikacja, czyli chcesz przekazać komuś coś, co masz na myśli. I na początku, jak jesteście na początkującym bardziej poziomie, to mogą być to nawet pojedyncze wyrazy, gdzieś tam sklejane w zdanie, nie musi być to piękne zdanie. Potem stopniowo gdzieś będziecie budować bardziej zaawansowane zdania, będziecie się bardziej pewnie czuć w tym, co mówicie, ale pamiętajcie, że najważniejsze jest podstawa i też to, żeby się komunikować, żeby w ogóle coś powiedzieć, że, że A powiedzenie czegoś raz to sprawi, że automatycznie będzie nam łatwiej za każdym kolejnym razem coś powiedzieć.
Podstawa. No właśnie, bo do czego, do czego właśnie zmierzamy, bo to nie jest jakiś test, to nie jesteście oceniani i nawet jak będziesz, jak Ania mówiła, nawet jak, jeśli zrobicie jakiś błąd, to ludzie nie będą ciebie oceniali, bo to nie jest w ich miejscu, bo dlaczego właśnie używamy język? Język używamy podstawy po to, żeby komunikować, żeby właśnie do, się dogadać, więc no, żeby wymienić wymienić a, pomysły, idee i o co nam chodzi. I to jest dlaczego właśnie nie musimy się, się martwić, czy, czy w jakiś zły sposób to robimy, albo wy, wysławiamy się w nie taki adekwatny sposób. Chodzi o to, że, że staramy się i jak zobaczycie, jak będziecie rozmawiali z ludźmi za granicą, będą widzieli, że dla was jest to, rzeczywiście to jest no, tru-, trudne albo kłopotliwe, żeby się wysłowić, to zobaczycie, to nie będzie żadnego posądzania, o, o, wręcz odwrotnie, będą ciebie wspierali, będą, dostaniecie takie właśnie super właśnie takie wsparcie, taką energię od nich, że, że w ogóle się cieszą, że starasz się z nimi mówić w ich języku albo w języku, który może się dogadać, tak? Więc nie bójcie się wcale, żeby coś takiego robić, bo większość native speakerów to też tylko potrafią w języku angielskim mówić. No większość, tak, to też jest tak, co, co należy podkreślić, więc dla nich, że, że, że ty się starasz, wysilasz się w ogóle powiedzieć coś w im języku, to robisz im olbrzymią przysługę, bo oni nie muszą się starać mówić po polsku, prawda?
Tak. Tak, dokładnie, więc ja myślę, że też warto odwrócić czasem tę sytuację.
No.
Pomyślcie, jak ktoś przyjeżdża do Polski i nie zna języka polskiego, to wy w sumie się cieszycie, że ta osoba chociaż kilka słów spróbuje powiedzieć po polsku, żebyście mogli się dogadać. Jeszcze jeżeli są to języki słowiańskie, to nie ma problemu, bo mamy podobne języki, ale jeżeli jest to ktoś właśnie ze Stanów, z Kanady, z Brazylii i on, ich języki nie są zupełnie podobne do, nas, do naszego, to ważniejsze jest, żeby ta osoba cokolwiek powiedziała, co chce nam przekazać, niż nic, niż po prostu siedziała i hmm, ja to źle powiem, to na pewno źle będzie. Więc, więc takiej odbierz, nabierzmy takiej odwagi do tego, że celem jest komunikacja, skomunikowanie tego, co chcesz powiedzieć i to może być lepiej, może być gorzej. To nie ma znaczenia. Ważniejsze jest, żeby w ogóle przekazać to, co chcesz powiedzieć. I też myślę, że ważne jest to, żeby przestać właśnie myśleć w obrębie tego naszego, to co już Wojtek powiedział, tego egzaminu, bo nam szczególnie w, w Polsce mamy taką kulturę, że my właśnie boimy się tego oceniania, że tych egzaminów, o nie, ktoś nam powie, że my to źle zrobiliśmy. W innych kulturach tak nie jest. Ludzie nie patrzą, nie obserwują ciebie tylko pod kątem tego, jakie ty błędy popełniasz, bo to <laughs> jest też, że Nam się tak wydaje, bo my mamy bardzo często dość niskie poczucie własnej wartości właśnie, ale to już się zmienia, tak?
Mhm.
Wszyscy my tutaj zaczynamy wierzyć w sobie, siebie bardziej. To, to właśnie to jest od, zaczyna się od tego, że myślimy, że nas ktoś będzie oceniał, a to jest nieprawda.
Kolejny punkt, kochani, jest tak, że faktem jest, że mówimy, używamy ten język po to, żeby mówić, ale właśnie musimy zacząć mówić. To może brzmieć banalne, jeśli nie zaczniecie mówić, to nie przejdziecie dalej. Pamiętajcie, że my zawsze boimy się tego, co jest dla nas nieznane, więc jeśli nie weźmiecie ten pierwszy krok i zaczniecie mówić, to ciągle będziecie się bali i będziecie ciągle właśnie byli na po prostu na pierwszym kroku, tak? Albo kroku punkcie zero. Bo podzielę się z wami taką mini anegdotę. Kiedy, mnie, um, kiedy mieszkałem w Kanadzie przez jakąś chwilę, to wynajmowałem właśnie mieszkanie od pewnej Polki, która mieszkała trzydzieści lat, słuchajcie, w Kanadzie i nie potrafiła mówić po, po angielsku. Mówiła parę, jakieś kilka takich słówek, ale dlaczego? Ponieważ ona się bała, żeby się wysłowić i też się otoczyła taką anklawą. Uwierzcie mi, jest to możliwe za granicą mieszkać i nie mówić w języku angielskim, bo macie Polkę, Pol-, Polaka jako kolegę, albo gdzieś tam w pracy i, i to da się, da się to zrobić, tak?
Tak.
Ale tutaj nie o to chodzi, bo nie uczymy się właśnie egzystować za granicą po polsku, tak? Chcemy się nauczyć, jak mówić po angielsku, więc trzeba wziąć ten pierwszy krok i zacząć po prostu mówić. To im więcej będziecie mówili w, w języku angielskim, więcej będziecie właśnie pokonywali te bariery, te właśnie trudności i powiedzieć, stawić czoło po prostu tego wyzwania, że nie, okej, to jest dla mnie trudne, ale ja dzisiaj to pokonam i jutro to nie będzie dla mnie trudne, wręcz przeciwko, to będzie dla mnie łatwe. Zobaczycie, to co jest dla was obce, przestanie być obce i zobaczycie coraz więcej, krok po kroku, będziecie lepiej mówili, będziecie lepiej się czuć przy tym języku angielskim i będzie się, będzie wam, wam lepiej po prostu wychodziło.
Tak, tak.
Hmm.
Też właśnie o to chodzi, że trzeba zrobić ten pierwszy krok, czyli gdzieś się nawet właśnie spróbować odezwać, włączyć w rozmowę, żeby pokonać tę pierwszą barierę, bo jak pokonamy tę pierwszą barierę, to potem będzie nam coraz łatwiej. I to było przy każdej umiejętności. Też myślę, że warto właśnie, warto właśnie też mieć tak z tyłu głowy to, że, że każdy kiedyś gdzieś tam zaczynał i każdą czynność, której uczyliście się w życiu, nieważne czy to nowe rzeczy w pracy, czy jazda na rowerze, czy samochodem, to na początku baliśmy się, bo to jest normalne, że się boimy i normalne jest, że trochę od tego uciekamy, no bo chcemy uchronić się przed tym, przed tą ewentualną, jak, ewentualnymi błędami czy porażką, ale jak już spróbujecie, to potem czujecie ogromną satysfakcję, a po jakimś czasie myślicie sobie, a, ale to jest Proste w ogóle, dlaczego ja się tego bałam, dlaczego się tego bałem.
Mhm. Tak. Tak, to jest świetna analogia, Aniu. Kiedy ja uczyłem się jeździć samochodem, to miałem taki strach po prostu, że, że za szybko, albo będzie wypadek, albo nie dam rady i a dzisiaj teraz wsiadam za, za kierownicą i nawet nie myślę, po prostu wsiadam i jadę, nie? I tak samo właśnie z językiem angielskim, albo cokolwiek, co robicie. Nasz mózg to ileż razy wyćwiczy, ileż razy będziemy mówili i używali to, albo robili tą czynność, to włącza się u nas autopilot i już przestanie to być takie trudne.
Tak, tak. I też myślę, że też pamię- warto też mieć na uwadze to, że na początku te zdania, które, których będziecie używać w języku angielskim, mogą wydawać się trochę takie bardziej wyuczone, czyli mogą być dość proste, w stylu my name is, tak, ja mam na imię i tak dalej, ale to są podstawy i też nie, nie, nie jakby zaakceptujcie to, że trzeba mieć ten poziom taki na początku podstawowy, żeby pójść dalej, bo my czasem też dołujemy się tym, że chcemy od razu mówić jak native speaker, a to jest normalne, że na początku jesteśmy na bardziej podstawowym poziomie, potem idziemy do przodu krok po kroczku.
Mhm. Ale to są te podstawy właśnie, no. Mhm.
I, i to jakby im więcej razy użyjecie nawet takiego sztucznie, powiedzmy, zbudowanego, prostego zdania, tym bardziej za każdym kolejnym razem będziecie, będziecie się czuli swobodniej i coś tam sprawdzicie sobie na przykład w internecie, zajrzycie do lekcji, zapytacie lektora, czy gdzieś coś sprawdzicie, a jak mogę to powiedzieć inaczej, bo wasza ciekawość już, bo jest ten pierwszy strach jest pokonany, więc wasza ciekawość już rośnie.
Mhm.
Na zasadzie, że a, to już nie jest takie e, trudne, a to ja już wiem, tak jak ostatnio mi powiedziała właśnie jedna pani na zajęciach, mówi, a ja już teraz wiem, że oni tutaj tak skracają, tak?
Tak. <laughs>
I, ale na początku to, o Boże, oni to skracają, o co chodzi?
Tak, co to za słowo, prawda? Tak, no.
E, więc, ale potem, a ja już wiem, to już normalne, ja już to słyszę, więc to jest normalne, że im więcej będziecie ćwiczyć, im więcej będziecie się uczyć, tym bardziej to będzie naturalne dla Was, tym więcej różnic zaczniecie zauważać, tym bardziej będziecie chcieli w zaawansowany sposób mówić.
Tak, dokładnie. Traktujcie to, kochani, jako taka przygoda. Nie, nie przejmujcie się na początku, więc wiadomo, że będziemy właśnie używali podstawowe zdanie i będzie, będzie nam, no może, może będziemy mieli to poczucie wewnętrzne, takie, taki strach mówienia, ale im więcej będziemy mówili, to będziemy pokonywali ten strach. I kiedy zbudujemy właśnie tę silną podstawę, że ogarniamy my name is bez problemu, tak, i albo jakieś inne rzeczy, to możemy iść dalej, krok po kroku dalej i wydaje mi się, że to, kiedy zaczniemy od tej podstawy, to idziemy jeszcze dalej. Mhm.
Tak, i też właśnie ten luz, o którym tutaj mówisz, ten luz i taki dystans jest nam potrzebny, dlatego są nam potrzebne, dlatego że Jak będziemy z-, zestresowani, myśleli tylko o błędach, no to będzie nam ciężej, ciężej komunikować się, więc też warto mieć to na uwadze, że nikt Was nie ocenia, nikt Was nie będzie krytykował.
Tak.
My sami się gdzieś tam zamykamy w tym naszym właśnie świecie, więc podejdźcie do tego z odrobiną dystansu.
Mhm.
Na zasadzie uda się albo nie, a ja coś powiem.
Tak. Mhm. Tak.
I tak czasem też coś, co mi bardzo pomaga przełamywać moje różne takie strefy komfortu, to zawsze myślę sobie, czy będę dumny, czy podziękuję sobie za to kolejnego dnia, co zrobiłam dzisiaj.
Mhm. O.
Czyli właśnie czasem mam taką stresującą sytuację albo trudną i już rakiem się wycofuję na zasadzie, a dobra, to może nie dzisiaj, ale właśnie sobie myślę, no nie, jutro rano, rano wstanę i będę zezłoszczona, że nie spróbowałam. I dlatego warto zrobić coś tak, żeby pomyśleć, pomyśleć o tym jutrzejszym dniu, że o nie, ju-, o, jutro będę zła, zły, że tego nie zrobiłem, nie zrobiłam, więc, więc robię to dzisiaj, żeby jutro sobie za to podziękować.
Więc ja, kończąc taką małą mini analogię, jak, jak ja idę do basenu albo gdzieś tam kąpać się, to ja od razu zaskakuję, nie? Po prostu nie boję się i może być tam zimno, przez tę chwilę jest taki szok, prawda? Natomiast jak Ania wchodzi, to wiesz, jedna noga tutaj trzeba wejść, o oko, zimno, nie? Więc tak naprawdę możecie w każdy sposób jak chcecie. Możecie od razu skoczyć na głęboką wodę i mówić i, i może będzie tam trudniej, ale też możecie takim krok po kroku, pomalutku się zanurzać, aż będziecie się czuli lepiej. To tak naprawdę zależy od was.
Tak.
Jeśli chodzi o budowanie tych prostych zdań, jeszcze jedną rzecz, co chciałem powiedzieć, że, że, że jako Polacy to wyda- mamy taką też tendencję, żeby komplikować zdania. Wydaje nam się, że to jest trudniejsze niż tak naprawdę jest, nie? I musimy, myślimy sobie, że o nie, nie poradzę sobie. I właśnie na, to jest właśnie ta baza, ta podstawa właśnie tej, tej psychologicznej blokady, nie? Bo nam się wydaje, że to jest trudne. Jak Ania mówi, nabierzcie trochę tej dystansu do siebie, wiadomo, że wiesz, jest takie powiedzenie po angielsku, nobody's perfect, tak? Nikt nie jest idealny, prawda?
Tak.
Więc nie bójcie się robić błędów. Pamiętajcie, że to jest wasz drugi język, macie prawo, żeby robić błędy i nikt nie będzie was posądzał po to.
Tak, tak, dokładnie. No i też pamiętajcie, że przede wszystkim robicie to dla siebie.
Mhm.
Nie dla innych osób, tylko dla siebie, że wy chcecie mieć satys-, satysfakcję, wy chcecie się czuć dobrze że, ze sobą i też wy to uczycie się języka dla siebie, żebyście lepiej mogli spełniać się na świecie, podróżować.
Więc y, jak robimy coś dla siebie, no to róbmy to tak, żebyśmy byli z siebie zadowoleni.
Tak, tak jak róbmy dla siebie. Jeszcze nawiązując, co Ania powiedziała wcześniej, nie mierzmy się z innymi ludźmi. To jest ta, to oni mają inne początki, inne doświadczenia. Może się uczyli wcześniej, może nie, dłużej, mniej. Nie wiadomo, może ojciec był anglistykiem, mama coś tam za granicą, nie wiadomo, więc um, nie liczymy się z innymi ludźmi.
Tak.
To jest wasza opowieść, wasza przygoda, traktujcie to jako przygoda, nie bójcie się, bo wiadomo, że jak są te przygody fanty, typu fantasy, rycerz musi pójść tam, żeby pokonać tego smoka i trochę się boi, ale później jak się czuje, kiedy pokona tego smoka?
Świetnie.
Świetnie, prawda? Więc tak samo właśnie z tym, to jest wasza przygoda w języku angielskim, w nauce, w mówienia. Im więcej będziecie mówili, to nabierzecie ten dystans, nabierzecie właśnie tą odwagę. Zaczniemy, zaczynamy od właśnie podstawowych zdań i budujemy dalej. Zawsze możecie powiedzieć English is my second language, I'm still learning i ludzie będą rozumieli tego i będą ciebie szanowali przede wszystkim, że w ogóle odważyłeś się mówić, więc nie bójcie się mówić i od dzisiaj po prostu mów, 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 im więcej mówisz, to im lepiej, wygodniej przy tym będziesz się czuł.
Dokładnie.
Więc to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Dajcie znać nam w komentarzach, jak wy pokonaliście albo zamierzacie, albo zamierzacie pokonać swój strach przed mówieniem.
Pokonujecie.
Um, jeśli Wam się podobała taka forma nauki, oczywiście zapraszamy na nasz, nasz kurs angielski od zera do bohatera, link będzie poniżej. I też jeśli Wam się podobał dzisiejszy film, to dajcie jakiegoś lajka, jakieś serducho, udostępnij komuś i też nie zapomnijcie zasubskrybować do nas, żeby <laughs> być z nami na kolejny odcinek.
Wspaniałego dnia.
Cześć!
Pa.